Ależ jak to? To przecież czarujący monarcha. Musimy wypić za jego zdrowie.
Kotek jest niezbędny myszy, czy melodia bez muzyki.
Pan Rafał Szumski, reżyser nowej wersji Voltaire'a, można tak powiedzieć?
W mojej reżyserii po prostu. Bo rozumiem, że w pytaniu pani chodzi też o to, że używamy adaptacji, która po raz pierwszy pojawiła się bodajże w latach osiemdziesiątych, adaptacji Macieja Wojtyszki i Krzysztofa Orzechowskiego.
Tak.
I ten tekst rzeczywiście ma w historii polskiego teatru sporo realizacji. Maciek to robił kilka razy, z tego co wiem, Krzysztof Orzechowski to robił, Paweł Aigner, nie wiem, czy ktoś jeszcze robił, na pewno oni to robili.
A czemu pora y, na pana?
Pora na mnie, to znaczy zarówno z Maćkiem Wojtyszko, jak i z Pawłem Aignerem mam bardzo dobre relacje, lubimy się też prywatnie i jakoś tak poczułem, <laughs> że ja też chcę w tej naszej, w tej grupie zrobić swojego Kandyda. A ten tekst znam bardzo dobrze, tę adaptację znam bardzo dobrze i jest to rzeczywiście materiał, który daje naprawdę duże pole do tego, żeby pobawić się inscenizacją, a jednocześnie oprócz tych walorów stricte rozrywkowych mamy tutaj jednak dużo miejsca na taki potencjał, jest dużo, jest takiego dużo potencjału, w, w którym możemy trochę poopisywać otaczającą nas rzeczywistość, mimo że tekst został napisany kilkaset lat temu.
Wiemy już, dlaczego akurat Voltaire i że humor sam pociągał pana. Rozumiem, że treść również i jak sam pan wspomniał, rezonowanie pomiędzy współczesnością a czasem, kiedy Voltaire powstawał.
No przede wszystkim to jest dobry materiał na, na spektakl, bo nie, nie przenosimy się do współczesności. Znaczy my, my też nie robimy spektaklu, który jest osadzony stricte w epoce. To jest spektakl, który gdzieś jest, używając takiego no, quasi kostiumu z epoki, my się poruszamy po... Po prostu poruszamy się w całym wszechświecie. No. I, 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 tak, i tak to wygląda.
Mhm.
No, no to jest przede wszystkim tekst, który jak się dobrze zrobi, to rzeczywiście będzie, to będzie z tego dobry spektakl.
Mhm. A czemu go dobrze się gra w Częstochowie?
Wydaje mi się, że tekst, który w, swoje, w swoim czasie był tekstem, który bardzo e, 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 źle został przyjęty przez Kościół katolicki, e, i ten tekst po tych kilkuset latach e, zrobiony w mieście, które jest w Polsce taką e, no, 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 ikoną, tak to powiem, e, Kościoła katolickiego, e, e, wydaje mi się, że, że to nabiera jeszcze takiego dodatk- dodatkow- właśnie takiego dodatkowego, dodatkowej rezonacji.
Mhm.
No i jest to w tym wszystkim, no, Voltaire był przewrotny i jest, jest to jakaś przewrotność, więc bawi mnie to.
Mhm. Pierwsza współpraca też z Teatrem Mickiewicza.
Tak.
Jak ta współpraca się układa?
E, bardzo dobrze. <laughs> Co, co mogę powiedzieć? Jestem przede wszystkim bardzo wdzięczny i bardzo zadowolony ze współpracy z zespołem aktorskim, który, i to naprawdę nie mówię tego, bo, bo, bo tak wypada albo nie wypada, bo przy zadaniach, które tutaj mają aktorzy postawione, naprawdę wykonali to i wykonują cały czas, bo my cały czas ten spektakl musi nabierać precyzji, on ze spektaklu na spektakl będzie tej, z przedstawienia na przedstawienie będzie tej precyzji nabierał, ale ilość elementów, które aktorzy muszą tutaj połączyć jest, no w zasadzie używamy chyba praktycznie wszystkich środków jakich, aktorskich, jakich można użyć.
Mhm.
Aktorskich, tanecznych, muzycznych, no dużo tego jest. I oni to wszystko rzeczywiście mają na tyle y, mocny warsztat i intuicje aktorskie, że to rzeczywiście no, daje radę.